Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkie zodiakalne lwy w Waszym czytaniu, w Waszym horoskopie na luty 2021 roku. Luty już za pasem, także zobaczymy, co tutaj dla Was się szykuje na ten czas. Słuchajcie kochani, zachęcam tradycyjnie do subskrybowania mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie, ponieważ wtedy otrzymujecie powiadomienia o tym, co jest tutaj publikowane, no jesteście po prostu na bieżąco. Osoby, które chciałyby sobie zamówić jeszcze horoskop roczny na rok 2021 w cenie 50 zł, zapraszam serdecznie do końca stycznia. Przyjmuję zamówienia na te czytania roczne właśnie na rok 2021. Zawsze można też zamawiać indywidualne czytania miesięczne w cenie 30 zł. Kontaktujemy się mailowo i mój adres mailowy macie w opisie pod filmem. Teraz zaczynamy czytanie dla zodiakalnego lwa na luty 2021 roku. Luty 2021 roku. Energia przewodnia wasza. Czekajcie, bo to mi się odwróciło, ale nie mam odwróconych kart. Zaraz zobaczę sobie jeszcze. No nie, nie mam odwróconych. Okej. Czyli zostawiamy tak, jak było, bo widocznie coś w tym musi być. Odwróconego maga macie. Ktoś tutaj może czuć się w niemocy do zrobienia czegoś. Zobaczmy, co w miłości, w uczuciach dla Was. Co w miłości, w uczuciach. Co w pracy, w finansach w lutym dla zodiakalnego lwa. Okej, no i co w takim razie za rada dla Was? Jaka rada? Kapłanka. Dobrze, dobra. Okej, powiem Wam, jak ja to widzę w takim pierwszym rzucie. No przede wszystkim, bo chciałam bardzo usilnie chciałam tego maga odwrócić, o tak, ale ponieważ on mi się pokazał właśnie w pozycji odwróconej, ja jak wiecie nie odwracam kart, ale jeżeli się czasem trafi tak, no to widocznie tak musi być. Jeszcze sprawdziłam sobie, bo myślałam po prostu, że talię źle wzięłam i że w ogóle całą talię mam do góry nogami, ale się okazało, że nie, że tylko ta karta była do góry nogami. Więc no, jest tutaj przyblokowany u Was jakiś potencjał kreacji, jakaś Wasza własna moc, tak jakbyście tkwili w impasie w tym lutym, jakbyście tutaj nie potrafili czegoś zrobić, z czymś ruszyć, albo nie do końca wierzyli we własne możliwości, albo Wam się nie chciało, albo po prostu były jakieś inne przeszkody, że no, nie kreujecie po prostu nic nowego w lutym. Zostaje jakby po staremu, jak to się mówi, <laughs> tak jak czasami się spotykają ludzie i tam ktoś pyta kogoś, co u Ciebie słychać, no to czasami ktoś odpowiada, a stara bida. No i tutaj u Was, kochani, nie wiem, co się takiego dzieje, ale u Was właśnie w tym lutym taka stara bida. Nie wiem, czemu tacy jesteście tutaj jacyś w impasie, zablokowani, nieskorzy do działania.
Na gruncie romantycznym mamy dziesiątkę pentakli i piątkę pentakli, słuchajcie. Więc taka redukcja do piątki pentakli. Dla tych, którzy mają rodzinę, jakiś stały związek, bo dla wielu osób takie coś może właśnie się pokazywać, czyli dla lwów, które mają już coś poukładanego, właśnie dziesiątka pentakli, możecie mieć relację, która przeżywa kryzys. Po prostu jest taki kryzys wiary w to, czy ta osoba mnie w ogóle kocha, no niby coś tam mamy, jakiś wspólny dom, rodzina, dzieci, może długo już jesteśmy ze sobą i nagle kogoś dopada taki kryzys. Ale tutaj widać, że nie zapytacie się, jak jest, czy ta osoba faktycznie przestała was kochać, czy coś tam się dzieje między wami niedobrego, tylko po prostu no, ktoś siedzi i jest w piątce denarów, czuje się niekochany, czuje się taki niezaopiekowany, nie ma zainteresowania z mojej strony z kimś albo w kierunku moim zainteresowania ze strony tej drugiej. Więc no taka redukcja z dziesiątki pentakli do piątki pentakli, no to po prostu jest kryzys w związku, tak to można powiedzieć. Jeżeli są tutaj single, to macie jakieś osoby przy sobie, są to osoby wam bliskie, być może właśnie rodzina, przyjaciele, ale wy się w tym wszystkim czujecie samotni i niekochani, bo nie macie być może kogoś takiego tylko dla siebie, ale tak jakoś rozmiłowujecie się w tym stanie cierpienia i nie do końca chcecie tutaj gdziekolwiek wychodzić, coś robić. Dla niektórych, kochani, mogą w sferze takiej miłosnej w grę wchodzić pieniądze. Bo zobaczcie, niby pytamy o miłość, a tutaj mamy pentakle same, dziesiątka, piątka. To może być takie nagłe zubożenie rodziny, jakieś kryzysy w związkach spowodowane tym, że brakuje pieniędzy, że zaczyna brakować oszczędności, oszczędności topnieją, czy ktoś naraził rodzinę, związek na jakieś poważniejsze straty, albo ktoś nie generuje przychodów. Wcześniej była ta dziesiątka pentakli, no bo powiedzmy były dwie osoby i każda z tych osób dokładała swoją cegiełkę, dokładała swoją piątkę i wychodziła nam dziesiątka pentakli. A w tym miesiącu jakby ktoś przestaje generować ten przychód i w tym momencie właśnie to wszystko zaczyna się sypać. Być może to wy jesteście tą osobą, która przestaje generować, bo przestajecie tutaj być kreatywni i twórczy w lutym, więc może to jest ten problem. Tym bardziej, że zobaczcie, na gruncie zawodowym w zasadzie nam się to potwierdza, bo jest karta głupca, czyli chęć ruszenia z czymś nowym, ale tu mamy czwórkę pucharów, która mówi, że nie ruszamy, siedzimy, myślimy o tym, że chcielibyśmy coś nowego zrobić, ale no jakoś tego nie robimy. Po prostu coś nas tutaj jakby przygwoździło do pewnego miejsca i pomimo tego, że mamy dobry plan, no to jakoś nie możemy z czymś nowym ruszyć. Jest jakiś impas, my sami czujemy się niezdolni właśnie do ruszenia z czymś nowym. Być może dla tych osób, które długo już szukają pracy, i po prostu nie mogły jej znaleźć. No pojawi się jakaś nowa perspektywa, ale te osoby nie wierzą w swoje możliwości, boją się tego, że pójdą na rozmowę, no i skończy się tak, jak zwykle się skończyło. Dlatego jest takie właśnie u Was jakieś takie wyciszenie, inercja, brak jakiegokolwiek działania, brak w ogóle wiary we własną moc, we własną siłę przebicia, że Wy coś potraficie, że Wy coś możecie. No więc będąc w takiej energetyce, na pewno nic dobrego to nie przyniesie. Tu trzeba się jakoś tak zbudzić, obudzić do działania, odkryć w sobie na nowo tę swoją moc. Mamy kartę arcykapłanki. Karta arcykapłanki jako rada w tym kontekście, który tutaj mi się pokazał, pokazywała, żeby coś takiego, że trzeba się zagłębić w siebie, poszukać swoich ukrytych potencjałów, posłuchać swojej intuicji, posłuchać swojego wnętrza, co to podpowiada, co ty masz w tej sytuacji zrobić, albo udać się do mądrej, starszej kobiety, która po prostu będzie miała dla ciebie gotową radę, ona ci pomoże, wesprze cię, powie ci, jak znaleźć rozwiązanie tych twoich problemów, twojej sytuacji. Dla niektórych arcykapłanka pokazuje, żeby przestać coś ukrywać, przestać ukrywać jakąś tajemnicę. Niektórzy mogliby tu ukrywać na przykład, że po prostu stracili pracę, ukrywać przed swoją drugą połówką, że nie pracują, że nie mają środków, nie mają pieniędzy, a te osoby, które dopiero kogoś poznają, no nie chcą, powiedzmy, mówić tej osobie, że są bezrobotni, albo że po prostu no niezbyt dobrze im się wiedzie. Mogą tutaj właśnie ukrywać, a przez to źle się też z tym czuć. Karta arcykapłanki mówi, żeby wyjawić pewną tajemnicę, że będzie nam lżej, nie ukrywać czegoś, bo jeżeli to ukrywamy, to ktoś nie będzie w stanie nam pomóc, nie wiedząc, jaki jest problem. Z drugiej strony karta arcykapłanki może mówić, że trzeba się teraz skupić na zdobywaniu jakiejś wiedzy, wiedzy merytorycznej, na podjęciu jakichś studiów, kursów, skończeniu czegoś, co zaczęliśmy, na jakiejś rzetelnej nauce, bo bez tego po prostu nie pójdziemy dalej. Że trzeba jakby opanować pewne podstawy bądź jakąś wiedzę specjalistyczną, żeby tutaj no w niektórych przypadkach ruszyć, żeby móc ruszyć, dlatego że ja to widzę po prostu tak, jak wy byście mieli związane ręce w tym lutym. Gdzie jest ta energia lwa? Gdzie jest ten ogień? Gdzie jest to parcie takie do przodu? Zobaczcie, że wy tutaj nie macie ani jednej karty ognia, ani jednej karty buławowej, która by podkreślała właśnie tę waszą specyficzną energetykę. To jest taki lew, który po prostu jest usadzony, jest sprowadzony do parteru. Lew, który nie ryczy. No to jak to, kochani? No musicie tutaj po prostu zaryczeć, no w końcu wziąć te sprawy w swoje ręce, żeby ten mag nam się odwrócił, żeby on był w takiej pozycji. No to wtedy to takiego lwa to ja rozumiem. Także, kochani, bierzcie się do roboty, potraktujcie ten rozkład jako po prostu pewną przestrogę. Tak nie musi być, pod warunkiem, że właśnie zaczniecie tutaj zdecydowanie działać. Pozdrawiam Was i mam nadzieję, że jednak ten luty będzie dla Was łaskawy, a Wy podejmiecie po prostu stosowne kroki. Do zobaczenia, pa pa!